Cześć, tu Karaluch i zapraszam Was do obejrzenia mojego pierwszego odcinka z komentarzem. W pierwszej kolejności zajmiemy się ulepszeniem bransolety z niebiańskich łez, ponieważ nie mam żadnej dziewiątki, a no przyda się dziesięć kryta. Z pięćdziesięciu bransoletek na start zostało nam tylko dwadzieścia na plus sześć i zobaczymy, co będzie dalej. No i jak zwykle wyszło jak wyszło z tym grubasem, nic nie wbiło na dziewięć, tylko jedna bransoletka na plus osiem, no ale cóż, trzeba dalej rozwijać postać. Tutaj teraz wsadzamy rubin mityczny, aby zamknąć koło i odebrać bonus.
Tutaj króciutki test, o ile zwiększyły się obrażenia, mając całe zamknięte koło. Również postanowiłem już kupić zbroję na moby oraz ogniste buty w celu zwiększenia obrażeń. No i to jest podstawka, żeby rozwijać dalej postać. Miałem kilka zmianek, to od razu wrzuciłem w zbrojkę. Tutaj kolejne miksy, nawet nie wiedziałem, co chcę wymiksować w tej zbrojce, więc pomyślałem, że będę wrzucał, póki nie zobaczę czegoś ciekawego i zostawię sobie. Oczywiście od razu chciałem sobie podbić tą zbrojkę, żeby była no, trochę mocniejsza.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word.
Nie spodziewałem się, że wejdzie na mocny plus, wiem jak te zbrojki wchodzą, ale no myślałem, że chociaż na plus siedem uda się ją dobić. Ja wam dziękuję bardzo za obejrzenie tego odcinka oraz zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji z dzwoneczkiem, aby nie pominąć żadnych kolejnych filmików.